Cześć! Nazywam się Zosia i na co dzień pracuję jako animator w Centrum Nauki Kopernik. Witam Was ponownie w akcji Kopernikwdomu. Ponieważ zbliżają się Święta Wielkanocne, chcę Wam pokazać eksperyment, w którym wykorzystam jajko. Co będzie nam potrzebne? Wywar z czerwonej kapusty. Jak go najlepiej zrobić? Parę liści czerwonej kapusty wrzucić do garnka z wodą i ugotować. Ja gotowałam około 5 minut. I wychodzi taki wywar, jak widać w dzbanku. Następnie potrzebujemy również ugotowane jajko na twardo. Takie jajko należy bardzo dokładnie obtłuc, ale nie obierać. I tak obtłuczone jajko możemy włożyć do wywaru. Najlepiej jajko trzymać w wywarze około 10-15 minut. Po upływie tego czasu możemy wyjąć jajko z wywaru i obrać. Po obraniu nasze jajko wygląda jak wyjątkowo interesująca pisanka. Koniecznie pochwalcie się zdjęciami Waszych pisanek w komentarzach. A ja mam do Was jeszcze jedno pytanie. Dlaczego z wywaru z czerwonej kapusty, która jest fioletowa, powstaje jajko, które ma kolor zielono-niebieski? Czy ktoś z Was ma pomysł? Jeśli tak, to czekamy na odpowiedzi w komentarzach. Pozdrawiam Was, cześć!